Witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak widzicie, jestem w nietypowym miejscu. No i znajduję się tutaj dlatego, że musiałem ściąć dwa jakby drzewka. Jakby coś, to jestem na swojej działce, wyciąłem je scyzorykiem i zaraz wam powiem dlaczego. Teraz je biorę i idę do garażu. Jak widzicie, brama się otwiera. Tutaj leżą nasze drzewka. Zabieram je do środka. Tutaj je położę i idę teraz zamknąć bramę. Dobra, wezmę piłę i wam powiem, po co w ogóle wyciąłem te drzewka. No bo będę robił prezent dla moich rodziców na święta. Będą to tak jakby dwie postacie, więcej zobaczycie później. Teraz takie przejście. Bum! Jak widzicie, wyciąłem wszystko. Tak to wygląda. To na później, do następnego odcinka. Tutaj mamy te, co się przydadzą, a tych nie wykorzystam. Dobra, więc jak widzicie, to muszę jakby od tych gałęzi odciąć, żeby było gładko. Już to zrobiłem, jest tak bardziej gładko. No teraz idę właśnie odłożyć te niepotrzebne gałązie, gałęzie. Jestem już w warsztacie i muszę te drewienka oskurować moim scyzorykiem. Jak widzicie, to idzie, wchodzi jak w masło. Tylko te właśnie niektóre miejsca, gdzie rosły gałęzie, <clears throat> trochę są takie twardsze. No i tak to wygląda. W ogóle jest już nas tutaj pięćdziesiąt, bardzo wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że uda się dobić te tysiąc subskrypcji do marca, czyli do moich urodzin, żeby kupić drukarkę trzy D. Pamiętajcie też, żeby lajkować filmy, to też mnie wspiera. I co, bardzo jeszcze raz wam dziękuję, że udało się już te pięćdziesiąt subskrypcji w takim krótkim czasie dobić. I co, lecimy po te tysiąc. W ogóle jeszcze co do tej drukarki trzy D, plany się trochę zmieniły. Też dalej na te tysiąc subskrypcji ją kupię, ale inną trochę, bo będzie to Anycubic Kobra X, czyli bardzo nowa drukarka, świeża i co? No właśnie ona jest też większa trochę, ma a, z A M S-em i ten, jako że kupię ją w przedsprzedaży, to zapłacę trochę mniej. No dobra, już kończę powoli te ścinanie tych, nie wiem, boków, nie wiem jak to nazwać. I będę musiał szukać klocków na tułów do tych ludzików.
Jak widzicie, jestem w mojej takiej drewutni. No i właśnie wypatrzyłem sobie taki klocek. Będę go musiał dłutem wziąć na pół, przepołowić. Tak on wygląda. <clears throat> Wezmę go sobie, odłożę. No jak widzicie, już tutaj wbiłem. I tak to właśnie muszę przepołowić, ale ciężko mi to się robi jedną ręką, więc udało się. Będę musiał to zaraz wyszlifować, ale najpierw muszę znaleźć głowę. No jak widzicie, patrzę tutaj sobie na jakieś drewienka, które się będą nadawały na głowy do tych postaci. To jest za wąskie. No i tak szukam. Dobra, mam, znalazłem. I to będzie jakoś tak wyglądało to przepołowie, przetnę. Głowy już są zrobione. Tak to będzie wyglądało. Udało mi się to zrobić za pomocą dłuta też. I teraz będę musiał to wszystko zaszlifować. Tutaj mam taką maszynę i właśnie na niej będę to robił. Dam wam timelapsa. Tak to wyglądało przed i tak po. Oba klocki już są zrobione. Tak one wyglądają. Teraz głowy. Dobra, mam. Tak one wyglądają, są takie gładziutkie.
Tylko- I teraz właśnie mam pomysł na taki jakby kapelusz i czapkę. No i tak to mniej więcej wygląda, bo wiecie, to jest jakby ch- mężczyzna i kobieta, więc jedno musi być większe, a drugie mniejsze. Tutaj próbowałem wam nagrać, jak tnę część kapelusza. Dobra, przeciąłem to, tylko tak słabo to wyszło, ale tego nie będzie widać. Tak to wygląda. Właśnie muszę jeszcze zrobić czapkę dla drugiego ludzika. W ten sposób to wyszło. I teraz właśnie będę robił tą czapkę. I właśnie te drewienko na nią mam już przygotowane. Będę to musiał tak zaoblić. Tak to wyszło. Myślę, że nawet fajnie. No i później jej wezmę taki pompon, doczepię do tej czapki. No właśnie teraz te patyki na ręce będę musiał jeszcze wyszlifować, żeby to było jeszcze bardziej gładkie i ładne. Potem będzie trzeba ciąć. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Nie zatrzymujemy się, lecimy tylko do przodu. Skończyłem szlifować wszystkie patyki. Patrzcie, jak one wyglądają. Uważam, że o niebo lepiej. Pokażę wam tak jeszcze. Dobra, teraz muszę odmierzyć, gdzie będę je ciął. Będę właśnie ciął pod kątem. W ten sposób. I będę musiał to zrobić bardzo dokładnie, ponieważ będą różne kąty. Te postacie będą miały się ogólnie łapać za ręce. Zaznaczyłem ołówkiem co dziesięć i dwadzieścia centymetrów. I teraz zaznaczyłem ten jakby pod kątem. No, wyjmuję brzeszczota, bo będę nim rozpoczynał cięcia, gdyż po prostu będzie pod kątem łatwiej. No więc cięcie rozpocząłem brzeszczotem i teraz przechodzę do piły japońskiej. Tak wyszła pierwsza ręka. Będę musiał ją trochę chyba skrócić. I zabieram się za kolejne. Druga ręka tak wygląda.
No. W ten sposób. I one się będą łączyły. Teraz będę musiał zrobić ostre cięcie, żeby była bardziej pionowa. Ten kąt już jest dużo ostrzejszy od tamtego. No, to już mam. Ale widzę, że jest trochę jeszcze za mało ostra. Jako że mam zapas drewna, to wytnę kolejną. No, ta już wyszła dużo lepiej. Tutaj mam taki secik, a niżej drugi. Zabieram się za robienie nóg, tylko teraz innego patyka. Stwierdziłem, że zrobię podstawkę, więc będę musiał jeszcze nogi uciąć, też pod kątem, żeby stały te ludziki. Po paru próbach docinania znalazłem w końcu odpowiedni kąt. Nie było to łatwe, żeby to odmierzyć, bo musiałem odmierzać to od patyków, ale się udało. Zobaczymy, czy równo. Nogi do większej postaci już są. Teraz muszę wyciąć dwie kolejne do tego mniejszego ludzika. Dobra, jednak wyszło krzywo, więc muszę to skleić taśmą i równo przyciąć. Tak to wygląda po sklejeniu i przycięciu. No i tu mamy większe i mniejsze nogi. Już tutaj odrysowałem i będę musiał przyciąć. Uwaga, uwaga. Tak to na razie wygląda. Jeszcze podstawka jest inna niż będzie docelowo. I doczepię pewnie jakieś guziki. Taki mam klej i muszę zacząć to przyklejać. Przykleiłem już te dwie rzeczy, tu ręce i kapelusz. I jeszcze teraz kleją się nogi. Znalazłem podpórkę i muszę ją teraz przyciąć. Teraz będę przyklejał te śrubki na kropelkę, ale zanim to muszę zeskrobać, żeby były bardziej chropowate i odtłuścić jeszcze. Dobra, tak to wyszło. Teraz to będę przyklejał do czapki. Trochę krzywo te nogi przyciąłem i jako że jest ta podstawka, to muszę robić je od nowa, bo będzie to bardzo słabo wyglądało. Trochę się wkurzyłem, szczerze mówiąc. Nowe nogi już się sklejają, jeszcze ręce dokleiłem. I teraz jeszcze głowę i kapelusz. Tak to wygląda, coraz lepiej. Tutaj też. Figurki zaniosłem na górę, żeby szybciej wyschły, bo jest większa temperatura. I posprzątałem. No i tyle tego zostało. Dzisiaj są już święta. Jest w miarę rano. I właśnie będę teraz jeszcze sklejał te ludziki. No, tę rękę bym musiałem trochę podszlifować, bo była krzywo.
I teraz będę to wszystko doczepiał do... wkręcał w sensie do tej podstawki. Wkręty już trochę wkręciłem. Teraz będzie taka ciężka trochę operacja, bo będę musiał najpierw te ręce skleić, złapać ściskiem i wkręcić wkręty. Dobra, już się skleja. Tu trochę mi pękło, więc dokleiłem kleju. I muszę teraz wkręcić jeszcze te wkręty. Już jest sklejone i powkręcane. Jeszcze tu mi głowa została. I muszę ją dokleić. No właśnie, te miejsce tak słabo tutaj dociąłem i musiałem to zakleić bardziej. Tak to wygląda. Tutaj dam napis, w sensie tutaj od góry, o. Tu już są śrubki na kropelkę. No i schnie. Została godzina do Wigilii. Skończyłem akurat, tak to wygląda. No i dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i fajnym komentarzu. Jeszcze wam tutaj pokażę. Leci pod choinkę. I co? Do zobaczenia.